Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Kto ryje mi banie w internecie. Dzisiaj mam dla Ciebie dwóch wspaniałych gości, Damiana i Bartka Żukiewicza. Żukiewiczów. Przypomnę tylko, Damian Żukiewicz jest liderem, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy w internecie w Polsce. Przez ostatnie kilka lat zarobił ponad osiemnaście milionów złotych i dziś opowie o tym, co zrobić i jak, żeby zacząć zarabiać na tych projektach kryptowalutowych. Jeśli śledzisz te moje wideo, no to cały czas tutaj mówię o, o projektach, o kryptowalutach, o tym, jak zająć, zacząć zarabiać na tych projektach, czyli tak zwanych startupach. I właśnie Damian Żukiewicz razem z Bartkiem, z jego siostrzeńcem, który również już osiąga duże sukcesy w tej dziedzinie, podzielą się tą wiedzą razem z nami. E, oczywiście zachęcam Cię do spokojnego wysłuchania tego materiału, bo naprawdę to są wiadomości z pierwszej ręki. Jeżeli serio myślisz o tym, żeby zająć się e, teraz już, albo już się zajmujesz, albo przyglądasz się tym, temu, żeby zająć się projektami blockchain, no to musisz wysłuchać tych wiadomości z pierwszej ręki, bo naprawdę to są wiadomości od liderów. E, Proszę Cię tylko nie oglądaj tych, tego materiału przy małych dzieciach, bo padną naprawdę ostre słowa, bo tutaj nie ma miejsca na zabawę, trzeba zarabiać kasiurę, więc będzie się działo. E, oczywiście, jeżeli Ci się spodoba ten materiał, no to jak dasz lajka, będę wiedział, że robię dobrą robotę dla Ciebie. I oczywiście zachęcam Cię, żebyś podzielił się z tym materiałem ze swoimi znajomymi, bo oni podziękują Ci kiedyś za to. E, dobra, ja nie zabieram więcej czasu. Zapraszam Cię dzisiaj na fajny odcinek. Na pewno wyciągniesz z tego dla siebie jakąś wartość i życzę Ci, żeby ten, ten odcinek przyniósł dla Ciebie wiele, wiele satysfakcji i gratyfikacji, także finansowej. To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
I teraz lekcja druga, panowie. Jak już coś raz zrobisz, mieszkanie na dole zrobiliśmy, działa, y, żarówki w, w sypialni i w salonie powieszone, zapalone, przykręcone. Powtarzamy to samo. Powtarzamy to samo i co będziemy mieli? Skutek jaki? Taki sam, czyli to mieszkanie też będzie zaraz zrobione, też będzie zaraz wyczyszczone i będzie zarabiało pieniądze. To samo jest w internecie. Zrobisz coś raz, co nie Bartek, zainwestujesz w bitcoina, zarobisz na tym na przykład. Powiedz, bo ja przy wcześniejszym wejściu mówiłem, że Że, że zarabianie w internecie to jest proste, nie trzeba jakiejś filozofii, nie trzeba być jakimś, nie wiem, no bo nie myślą, że trzeba mieć studia, M B A, jak to?
Nie, powiem Ci, że nawet nie musisz rozumieć, w jaki sposób to działa. Ważne, że wykorzystujesz zasady, które są zawarte, a zasady możemy Ci my powiedzieć na przykład, nie?
Tak. Dokładnie, jakie są zasady, jakie, to, to są proste rzeczy takie, prawda, Bartek? No bo to...
Pewnie, że tak. Nie musisz rozumieć blockchain, żeby zarabiać na blockchain.
Tak.
To jest zasada.
Tak, i my to, i jesteśmy tego dowodem, bo my to robimy od czterech lat i jakoś to wszystko nam działa cały czas.
Nie no wiesz, teraz to już wiemy, ale jak zaczynaliśmy, to nie rozumieliśmy, jak wszystko działa, tak? Teraz już mamy dużo wiedzy na ten temat, ale w stu procentach powiem Ci, że taka wiedza Ci nie jest potrzebna. My mamy takie teamy, wiesz, tysiące ludzi i codziennie mamy bardzo dużo informacji, wiadomości, pytań, nawet niezwiązanych z biznesem, więc musimy mieć wiedzę, żeby potrafić im odpowiedzieć, co nie?
Nie, no właśnie to... to... Tak.
Ale ty, jak chcesz zacząć, albo chcesz zacząć zarabiać, to takiej wiedzy absolutnie nie musisz mieć.
To, to nie trzeba. To jest tak samo, jakbyś nie musiał być wiedzy, jak działają na przykład samochody, żeby jeździć.
Samochody.
O, bardzo powiedziałeś, samochody. Czy musisz być konstruktorem samochodu, albo czy ty wiesz, jak działa silnik spalinowy tak dokładnie? Ja wiem, że tam się paliwo zapala, tam jakiś wybuch jest, tlen, coś, ale dokładnie nie wiem, którymi rurkami to jedzie. Bartek to wie, Bartek na przykład rozbierał samochody, ale ja nie wiem. Co nie? I, i, ty, i, ty, i ty, wystarczy, że ty będziesz po prostu robił to, co my robimy, czyli inwestował swoje pieniądze prawdziwe, zamieniał najpierw je na bitcoin. Na BitBay Info wchodzisz, zamieniasz tysiąc złotych na bitcoina. Jak już masz tego bitcoina, jakąś część bitcoina, robisz z nią coś dalej, wysyłasz, wchodzisz na mojego bloga, czy na Bartka Żukiewicza bloga, tam już jest napisane, on, on tam pokazuje, patrz, zarabiam tutaj dziesięć procent miesięcznie, albo tu zarabiam pięć procent miesięcznie, albo tutaj zainwestowałem w giełdę kryptowalut i dzięki temu będę miał przychody pasywne e, z zysków tej giełdy. Czyli jak giełda wystartuje, będzie miała zyski, to ja będę udziałowcem, tak jakbym był udziałowcem BitBaya, gdzie BitBay miesięcznie na prowizjach zarabia około dwudziestu milionów dolarów. dwadzieścia milionów dolarów, piętnaście, dziesięć, wiadomo, tam jeszcze koszty, no ale nawet dziesięć milionów dolarów. Zobacz sobie, dziesięć milionów dolarów, jakbyś miał jeden procent BitBaya, ile to jest kasy? To jest sto tysięcy dolarów miesięcznie, czterysta tysięcy złotych miesięcznie, że masz tylko jeden procencik. Tak samo ty teraz możesz sobie kupić ten jeden procencik na CoinCasso. coincasso kropka info, na moim blogu jest informacja. Zostań udziałowcem giełdy kryptowalut, udziały w giełdzie CoinCasso. Przeczytaj jak to jest, bo to jest kurwa ostatnia szansa, bo te udziały będą sprzedawane jeszcze tylko lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i koniec grudzień. W grudniu będą po dziesięć dolarów za sztukę, teraz są po pięć i coś tam dolara za sztukę. Codziennie cena udziału rośnie o jeden cent. Tak?
Dokładnie.
I potem już nie będzie sprzedawane i się możesz wtedy wysrać, kurwa, wyjebać i żałować. A potem ja będę pokazywał, patrzcie, zarabiam, kurwa, gdzieś trzysta tysięcy miesięcznie, bo mam, kupiłem sobie jakieś udziały drobne w CoinCasso. A, a ja mogę teraz kupić, bo tak możesz ode mnie, ja ci moje sprzedam, ale ja ci teraz sprzedam jednego tokena CoinCasso za sto dolarów za sztukę. Czyli będziesz musiał wypierdolić tyle kasy, że wiesz, już nie będzie dla ciebie takie opłacalne. Kup sobie teraz, kiedy są po kurwa takim niskim kursie, po pięć dolców. Bo chcę, wolisz kupować coś, jak było po pięć. Czemu nie kupowałeś? Czemu wolisz kupować bitcoina, kurwa, po dziesięć tysięcy dolców zamiast za pięć tysięcy? Dwa miesiące temu mogłeś kupić bitcoina za pięć tysięcy dolców, ale nie kupiłeś, bo wiem. A kupiłeś, kurwa, za dziesięć, co nie? Jak rośnie.
Ja, ja kupowałem cały czas na spadku, bo wiesz co?
O, kupowałeś, bo, jest, bo jesteś...
Bo powiem Ci, że na przykład są biznesy różne, prawda? Wiele różnych biznesów w internecie. I zazwyczaj jest tak, że we wczesnej fazie rozwoju nie jest jeszcze udowodnione wszystko.
Tak. No, chodź tutaj.
We wcześniej raz fazie, jeszcze raz. Jest dużo, jest dużo biznesów.
Jest dużo biznesów, ale często jest tak, że we wczesnej fazie rozwoju nie jest jeszcze to wiarygodne, dlatego że nie jest transparentne, czyli nie możesz sobie wszystkiego zweryfikować, bo nie ma tego, nie ma tego, nie rozmawialiśmy na przykład z właścicielem i tak dalej, ale pamiętaj, że we wczesnej fazie rozwoju jest to najbardziej opłacalne, bo tak jak na przykład w coincasso kupowaliśmy tokeny, ja kupowałem po zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ty kupowałeś po pół centa niektóre, niektóre kupowałeś po dolarze, niektóre po dwa, ale dużą ilość kupiłeś po pół.
Sprawdzić. Tak. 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 Po pięćdziesiąt centów, po pięćdziesiąt centów. Po dolar pięćdziesiąt, cały czas, tak. Pół dolara, tak.
Tak? A dlatego, że jeszcze nie było wszystko transparentne, jeszcze nie, nie znałeś wtedy Łukasza, nie, nie wiedziałeś na jakiej zasadzie, nie wiedziałeś jaki jest team.
Tak, nie, nie wiedziałem, czy to wypali, nie wiedziałem, co, czy to nie, nie wiedziałem, czy to są jacyś oszuści może, bo tam ktoś mi, jeden kolega z dość znany mówi, a nie, bo ten, yy, końka, ten jak on się nazywa, Lugozimski, on współpracuje z jakimś tam ziomkiem, to ja do tego nie wchodzę. Mi tak kolega jeden powiedział znany w internecie, to jest okej, tam on tego nie musi robić, ale powiedział mi tak, ja już mi trochę się lampka zapaliła i on tego nie kupił, ja to kupiłem, grubo.
No ale ty akurat to kupiłeś, bo wiesz, że sam musisz przeanalizować, przetestować, a nie czekać, aż ktoś ci powie albo przeczytać na jakimś forum, prawda?
Bo, tak, tak. Ktoś mi powie i... Nie, nie, to trzeba...
Dlatego wykorzystałeś okazję i teraz będziesz mógł na przykład sprzedać te tokeny albo zarabiać na zyskach firmy.
Tak.
A większość ludzi robi tak, że dopiero jak będzie wszystko jasne, będzie bezpieczne, będzie klarowna sytuacja, yy, ta...
O. I już firma pokaże, że jest taka pierwsza, numer jeden na rynku w Polsce, to wtedy oni chcą inwestować.
Tak, na przykład po roku, po dwóch,
I wtedy można inwestować, ale to można wtedy...
ale już wtedy nie zarobisz tak jak na początku, no.
Tak, no bo wtedy...
Najwięcej kasy w inwestycji zarabia się na startupach.
Tak.
To jest kurwa prawda.
Na startupach.
Jakbym ja teraz kupił sobie akcję McDonalda za sto tysięcy złotych, to ja chuja będę zarabiał.
Udowodnione. Tak. Jakieś gówienko.
Ale jakbym za zainwestował w jakąś knajpę, która się rozwinie na, na podstawie franczyzy, tak?
Tak.
Będzie tysiąc oddziałów, a ja będę miał udział e, tak zapłacony tak jakby za jeden oddział, a będę zarabiał z tysiąca, no bo, bo kupię...
Tak, tak, tak. Bo kupiłeś, bo podjąłeś ryzyko, zanim się to rozwinęło, ty w to zainwestowałeś. To tak byś zainwestował.
Dokładnie, to wtedy będę zarabiał tysiąc razy więcej niż jakbym kupił na McDonaldzie. Bardzo proste zależność.
To jakbyś tak, proste, to jak Steve Jobs zapraszał różnych inwestorów, nie chcieli tam do niego, u niego inwestować, wystarczyło tysiąc dolarów zainwestować na sam początek, oni tam tysiąc, tysiąc i ktoś dał tysiąc, byłbyś dzisiaj miliarderem.
Facebooka, w Netflixa, w, w Red Projekt, w Ubera, C D Projekt, sorry.
Facebooka, w Ubera, nawet w Ubera, w różne, jest dużo polskich, C D Projekt, no, jest dużo polskich giełd, dużo kompanii, firm, które rozwijały się i teraz są ogromne, są, mają w dziesiątkach milionów, wczoraj nawet czytałem wywiad z takim w Forbesie ziomkiem, który tam, on się cieszy z tego, że go porównują do C D Projektu właśnie.
No. Tak.
Jakaś nowa firma, ale też już ma dziś setki milionów dolarów ma już obrotu, czyli produkty sprzedaje.
Tak, ale teraz jakbyś, jak ona już jest tak wypromowana, ma wysoki kurs, no to teraz jakbyś kupił ich akcje, to chuja zarobisz, tak?
No. To już... Nie, bo... Tak, bo teraz ona już jest, wskaźniki poszły, wiadomo, ludzie sobie szybko przeliczyli, zobaczyli, że kupując na przykład za sto tysięcy złotych, mogę mieć miesięcznie z tego dwa tysiące złotych. A jak, i, i, jak ludzie już za tą cenę kupili, to cena poszła w górę i teraz już, żeby mieć te, te same dwa tysiące złotych miesięcznie, to musisz już zapłacić na przykład trzysta tysięcy złotych.
A w internecie potem mówią na przykład na jakichś głupich forach, a bo zobaczcie, Żukiewicze gadają tak, że o trzeba szybko wejść, bo, bo jebnie.
Tak.
Nie bo jebnie, tylko więcej kurwa zarobisz.
Nie bo jebnie, tylko zrobisz.
I my mówimy, że szybciej, bo wtedy <laughs> jeżeli szybciej, to więcej zarobisz.
Nic nie jebnie.
W każdym biznesie tak jest.
Zrobisz, tak. Tak, mega. Mega.
Dobra, tyle, tyle.
Dobra, kończymy. Trzymajcie się w buzi.
Idziemy remontować.